Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać, jak ja pakuję paczki na zimę do wysyłki z modliszkami. Tu mamy przygotowany już boks styropianowy. Stary boks, on mi nie będzie potrzebny już do niczego. Najważniejsza sprawa, pierwsza rzecz. Zapakować modliszki. A więc tu mamy taki pojemniczek. W środku jest wolina drzewna. Jest akurat. Nie za dużo, nie za mało. Ten pojemniczek jest e, przeznaczony do przesyłki mniejszych owadów L dwa, L trzy. One się po prostu przyczepią do tej woliny i podczas wstrząsów ewentualnych, wiadomo jak to paczki roznoszą, e, po prostu będą stabilnie się trzymały. To jest dla małych modliszek. Dla większych modliszek już, jeżeli mamy zamiar wysłać większą modliszkę, ja używam takiego plastra. Wyklejam z jednej strony i wieczko. Tylko trzeba zwrócić uwagę, żeby wszystkie końce, te ranty były podoklejane, bo nie daj Boże nie będzie doklejone, to modliszka nam się przyklei do tego i po prostu niechcący będzie nieszczęście. Taki plaster można nabyć w aptece, zapytać się, to jest Flexomyl Stretch, tak się nazywa, czyli plaster taki elastyczny, no ale dosyć gadania. Przedstawmy sobie, że wysyłamy małe modliszki zimą. Tu jest już e, przygotowany pojemnik, tutaj nie ma nic, jest puste. Zrobimy po prostu tylko teścik. Normalnie można jeszcze zabezpieczyć tutaj naokoło taśmą klejącą. Nie robię ekstra dziur, bo po prostu są niepotrzebne. Im wystarczy tyle powietrza na te dwa trzy dni. Wsadzamy sobie pojemniczek. O, tu się mi otworzył, ale nic nie szkodzi. Tak jeszcze, żeby było wiadomo, jaki mamy czas. Tu jest taka stacja. Na dworze mamy pięć stopni, w domu dwadzieścia jeden, godzina siedemnasta dwanaście i szóstego grudnia, czyli Mikołajki. Tego nie można oszukać, bo nawet jakbym coś starał się zmienić, ona automatycznie przeskakuje i wstawia się data taka, jaka jest i godzina i w ogóle. Także tutaj nie ma żadnych fikołków. Dobra. To mamy jedno. Teraz Wrzucimy sobie, mam dwa termohygrometry. Jeden jest digitalny, ten, sorry, ten jest akurat analogowy, a tu mamy digitalny. Tego wsadzimy sobie na sam wierzch, a tego na sam spód, żeby po prostu przy otwarciu paczki za dwa trzy dni, otworzeniu paczki, przepraszam, zobaczyć, co tam się działo w środku. Walniemy sobie go tu. Teraz najważniejsza sprawa. Heatpack. Heatpack. Nowiuteńki, nieotworzony, nieotwarty. Wycinamy. I dobrze jest na przykład tak, maksymalnie. Ja otwieram tylko z jednej strony i dobrze jest maksymalnie zostawić go gdzieś na powietrzu na pięć minut, żeby on dostał powietrza. Jak już postoi sobie tam powiedzmy te pięć minut, bierzemy opakowanie i dziurkujemy. Na wylot parę dziurek. Tam mam taki specjalny szpikulec. I wtedy wkładamy, wkładamy go z powrotem do wora. Tak, teraz go, no to trochę za mały pojemnik wziąłem. Będę musiał chyba z drugiej strony też obciąć, bo za mały pojemnik, ale zobaczymy, jak on będzie się zachowywał. No powinno być dobrze. No ale to jest tylko test. Teraz <clears throat> najważniejszą sprawą jest, żeby odizolować heatpack od pojemnika, bo jak e, można przeczytać na opakowaniu, zaraz pokażę, on potrafi się rozgrzać do maksymalnej temperatury pięćdziesięciu stopni. Jeżeli będziemy mieli tutaj modliszki w tym pojemniku, no to po prostu przy pięćdziesięciu stopniach nie muszę Wam mówić, co się może z nimi stać. Także najważniejsza izolacja od heatpacka. Tu, teraz <clears throat> walniemy sobie gazetkę tu. Ja go trochę zgniotłem, ale no mówię, trochę nieodpowiedni pojemnik. I damy sobie, zmieści się on tu? Damy sobie jeden termometr tu z boczku. No i co? Zapakujemy. Zobaczymy, czy nam się to zamknie.
No, zamknęło się. Teraz obkleimy. Tak. No. I tu mamy to. Normalnie, teraz mi się nie chce, ale normalnie pakuję jeszcze to teraz całość w papier pakunkowy. Normalnie, tak jak do paczek kiedyś dawno temu się robiło. Pakuję to w papier do paczek i mam taki szpikulec. To nie musi być akurat taki, ale może być inny. To już tam pal licho, jaki to jest. W każdym razie wyobraźmy sobie, że mamy już zapakowany w papier pakunkowy ten cały pojemnik i robię tym szpikulcem z każdej strony dziurę na wylot. Z jednej strony, z drugiej strony, z trzeciej strony i z czwartej strony. O. I teraz trzeba zwrócić uwagę tutaj na stopnie, na godzinę, na datę. Tak jak mówiłem, mamy szóstego grudnia, siedemnasta dwadzieścia dwa, za jakieś dwa, myślę, że czterdzieści osiem godzin wystarczy. Ja to teraz idę, wyciągnę to na balkon, tą całą paczkę i zobaczymy, co się będzie działo po tym wszystkim. Chyba wszystko powiedziałem. Tak mi się wydaje bynajmniej. No. Także zobaczymy się po upływie około czterdziestu ośmiu godzin. Witam Was, moi drodzy, ponownie. Teraz otworzymy sobie paczkę. Po upływie około czterdziestu ośmiu godzin. Przypominam, że HeatPak działa do, wedle producenta czterdzieści godzin. Zobaczymy, co się będzie działo. Gdzie to to ma? O, tu jest. Jestem sam ciekaw. Chociaż zawsze moje paczki dochodziły tak jak trzeba. Z tym, że ja używam tutaj do tego większych heatpacków, siedemdziesiąt dwie godziny. No ale Teraz jakoś nie można ich dostać. Mają problemy z dostarczeniem. Także zrobiliśmy test z czterdziestką, ale może jak uda mi się je ogarnąć, to zrobimy sobie test siedemdziesiątką dwójką. Co tu mamy? Pierwszy termometr i hygrometr pokazuje piętnaście stopni, no dziewięćdziesiąt jeden procent wilgotności, ale to ta wilgotność nie jest ważna, ale piętnaście stopni jest, stopni jest dobrze. Zobaczymy heatpack. No jest taki letniawy. Nie powiem, że jest ciepły, ale letni. Letni. Zobaczymy teraz drugi termometr. No jest również tak jak tamten piętnaście stopni i powiedzmy dziewięćdziesiąt procent. Ważne sprawy, którą zapomniałem powiedzieć na samym początku. Tak? <clears throat> Bo na samym końcu filmu, tamtego filmu, zastanawiałem się, czego, co jeszcze dodać. A więc e, tak zapakowany heatpack, jak ja to zrobiłem teraz, czyli e, w tej folii, e, tylko pakujemy, jeżeli temperatura na dworze nie jest niższa niż dziesięć procent. Jeżeli mamy taką temperaturę, jak powiedzmy teraz mamy, wyciągamy heatpack. Wyciągamy, nie musimy go e, nagrzewać, czyli zostawić na, e, trochę na powietrzu, tylko wkładamy tak po prostu, jak jest i odizolowujemy, to jest najważniejsze. Bo e, po prostu on będzie lepiej grzał i e, zostanie nam e, to ciepłe powietrze, prawda, w środku. Jeszcze jedna sprawa, o której nie powiedziałem. Po co robiłem te dziury? Te dziury robiłem w pojemniku z każdej strony, tu, tu, tu i tu, po to, żeby był tam minimalny dopływ powietrza, który pobiera heatpack. Dlatego po prostu yy, ja tak, jak tak to robię. Tak jak mówiłem, zrobimy sobie jeszcze teścik yy, na hit, heatpacku yy, siedemdziesiąt dwie godziny. To jest, yy, tak jak piszę na opakowaniu, do czterdziestu godzin, ale wydaje mi się, że się spisał dobrze. Tu, żeby nie było, temperatura cały czas rośnie. I to by było na tyle.
Moim zdaniem modliszki powinni, powinny przeżyć te trzy doby, dwie doby, przepraszam, w takich warunkach. Zawsze u mnie się to udawało, nie wysyłałem paczek tylko na dwa dni, ale oczywiście miałem większe pojemniki i mocniejszego heatpacka na siedemdziesiąt dwie godziny, także potrafiły iść tydzień i dłużej i nawet muszę Wam powiedzieć, że heatpack był jeszcze ciepły, także to jest dobry znak. No, to by było na tyle. Trzymajcie się, nie dajcie się i do następnego. Cześć! Moi drodzy, bardzo przepraszam, bo najważniejszego nie powiedziałem. Tu, żeby było wszystko jasne. Taki mamy dzień, taką mamy temperaturę na zewnątrz, w środku i taką godzinę. No, teraz możemy się już pożegnać. Na razie, myślę, że się film podobał. Do następnego. Cześć.